Siemanko, z tej strony Miki Skrzypek i witam was w nowym odcinku SimRailu. Dzisiaj kolejna część jechania Pendolinem do Katowic. Właśnie zatrzymałem się na zachodniej. No, mi się zbugował safe i musiałem jechać jeszcze raz. W ogóle. Trochę niefajnie. Tutaj odhamujemy. I widzimy się, jak będzie już mało czasu do odjazdu. No, widzowie, już jesteśmy. Mamy trzydzieści sekund. Mogę trochę niewyraźnie mówić, bo jestem trochę chory. <clears throat> I będziemy ruszać zaraz z Warszawy Zachodniej. Okienku. Drugie też działa? Działa.
jeden cztery zero jeden gotów do odjazdu.
Jedziemy. Zamykamy drzwi. Odhamowujemy i jedziemy. Full gaz na maksa, jedziemy, a co? Pięknie. Ludzie się patrzą, jak piękne Pendolino jedzie. Będziemy korzystać z tempomata na pewno, coś czuję. Ale prąd idzie w górę. W ogóle dodali Skodę lokomotywy do SimRailu. No przepięknie. Jakim my chłopem jesteśmy. I na dziewięćdziesiąt tempomacik i jedziemy. Popatrzymy sobie na kamerki. Co tutaj, ile ludzi jest? O, to sporo jest. No, trochę ich tu jest. Ale ładne widoki za oknem. Ale tam się wygina. Taki zakręt tu jest? No. W drugiej klasie mniej ludzi niż w pierwszej. Ło, ło. Dobra. Jednak się przewidziałem. Piękny zakręcik. Och, sto na godzinę już. Piękna stóweczka. Dajemy gazu. Uciekamy z Warszawy. Tu chyba jest S K M K, baza S K M-ki warszawskiej. O, sto dwadzieścia.
Mamy sto dwadzieścia na tempomacie. W ogóle prąd już więcej nie leci w górę. Co? sto sześćdziesiąt zaraz! W prawym górnym rogu hamujemy. Fajnie, fajnie jest w ogóle, że ten tempomat nie tylko przyspiesza i tak dostosowuje. Jak też jedzie za szybko, to też hamuje i też... Ile ludzi? Ile ludzi? Na, na tym przystanku? Ile luda? No i w ogóle, że też hamuje do tej prędkości. O, i widzicie, na takie, takie pięć procent daje. O, sto sześćdziesiąt! To będzie formuła. Mamy sto sześćdziesiąt. Ciśniemy! Ale jedzie. A tu jakie ładne widoki. No już, już, już akceptuję. Wejście w tryb pełen nadzór, okej. Joj, ale prędkość. Jaka prędkość. I mamy sto sześćdziesiąt. Bardzo to wygląda. A z, a z okienek nie wydaje się tak. Z ok-, okien. Nie wydaje się, żeby to było sto sześćdziesiąt. No ale jest. W osiemnaście. Tutaj sobie włączyłem taki monitor hamowania. Myślę, tutaj wyświetla, czy, czy na, na, na czerwono jak są kwadraciki, to znaczy, że tutaj do chyba do tego, do tych kwadracików jest, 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 znaczy, że tym hamulcem hamuje, no pomocniczym. A tam, a te dwa ostatnie rządki, to to, że hamulec sprężynowy zaciągnięty. A teraz z górki to będzie hamować. Minuta przed czasem. Niemożliwe. Hamujemy! dwieście! Za dziewiętnaście kilometrów wskoczyło.
Hmm, co my tutaj jeszcze mamy? Ojej, ale tam co się stało? A jaki czy szczypasty, szczypiasty? Czy, czy piasty, nie wiem. Dach. Pięknie. Dajcie znać w komentarzu, czy jechaliście kiedyś Pendolino. To naprawdę fajne. No, widzowie, wi- widzimy się, jak słyszymy się, tak, po, po krótkiej przerwie. No, widzowie, już jesteśmy w miarę daleko. Już mamy, już nawet dwieście zeszło. Tak, czekaj, czemu? Jesteśmy bardzo daleko, już mamy do Grodziska cztery kilometry mniej. No i widzowie, to może być tyle na ten odcinek. Jeśli wam się podobało, zostawcie subika i lajka. Na razie dzięki, cześć. Oczywiście będzie jeszcze kilka odcinków z tej podróży.